If I can say 40% of my income, if I go back 100 years and look at the top
Dalej prosto.
1% of all the wealth.
Dzień dobry. Dobrze jest być przedsiębiorcą, ale nie właścicielem jednoosobowej działalności, ale przedsiębiorcą. Już tłumaczę dlaczego. Mimo tego, że mógłbym pewne rzeczy robić sam, to część rzeczy zlecam innym osobom. Dla przykładu, dzisiaj, w tej chwili robię szkolenie, na którym miałem być. Natomiast trochę źle się poczułem wczoraj, bo wypiłem w sumie 7 Red Bulli. Proszę, nie oceniaj mnie. Napisałem dzisiaj z rana do mojego kolegi, który miał ze mną współorganizować to szkolenie, czy jest w stanie pociągnąć to szkolenie sam. I oczywiście jest w stanie pociągnąć to szkolenie sam. W tym miesiącu, gdy byłem w Hiszpanii, też mój kolega prowadził jedno szkolenie, więc faktycznie przez to zarabiam mniej pieniędzy, natomiast mam możliwość kupowania swojego czasu. Co chyba jest największą rzeczą w życiu przedsiębiorcy, że może sam wybierać to, kiedy chce zamieniać pieniądze na czas. Jest tylko jedna rzecz, której mi brakuje w ostatnich czasach, już pokazuję. CrossFit Ursynów. Ale już niedługo wracam do mojego raz, dwa, trzy, trzeciego domu. Cała zasada bycia przedsiębiorcą, którą odkrywam cały czas, to jest to, że mamy możliwość, niekoniecznie musimy, ale mamy możliwość kupowania czasu w zamian za pieniądze. Gdy chcemy, możemy mieć więcej pieniędzy, gdy chcemy, możemy mieć mniej pieniędzy, ale za to kupimy sobie czas. I to jest ekstremalnie fascynujące. Chyba najbardziej ekscytujące w tym całym byciu przedsiębiorcą. Dziś chciałbym sobie poruszyć jeden bardzo ważny temat, który jest związany z pewnym mitem, w który ja wierzyłem jeszcze parę miesięcy temu, a który okazał się całkowitym mitem. Czyli to, że musimy wybierać. Ostatnio zdałem sobie sprawę, że nie musimy wybierać. A co my tu mamy? Uleczkę, co my tu mamy? Co to jest? Fajne. Jeżu. Do nagrania tego odcinka przekonał mnie pewien wpis, a nawet seria wpisów, która ostatnio jest popularna w internecie, czyli taka, że hej tam Mireczku, jak nie będziesz pił kawy przez 30 lat, to zaoszczędzisz 157 tysięcy złotych czy tam dolarów. I gdy poczytamy sobie, kto pisze te rzeczy, to piszą to ogólnie osoby, które uczą oszczędzania i zarabiają na sprzedaży produktów, które uczą oszczędzania. I nie mam w tym nic złego, ale zaraz przekażę, gdzie jest problem. I z tym oszczędzaniem to jeszcze kiedyś do tego wrócimy. Moim zdaniem picie kawy jest jedną z najlepszych rzeczy, jaka może być, nawet tej drogiej kawy, szczególnie jak to robimy z kimś innym. Bo ja na przykład nawet w tamtym tygodniu piłem kawę z osobą, z którą jutro będę współpracował przy płatnym kontrakcie. Więc Z tym piciem kawy to jest dłuższy temat i z tymi przyjemnościami. Ale do rzeczy. Osoby, które mówią nam o czymś, bardzo często mówią nam o czymś, bazując na swoich doświadczeniach i na tym, gdzie są w danej chwili. I tak jak z tym oszczędzaniem, czyli osoba, która sprzedaje produkty o oszczędzaniu, mówi o oszczędzaniu, żeby każdy używał jej produktów i też oszczędzał. Osoba, która sprzedaje rzeczy związane z ubezpieczeniem, mówi, jak to ubezpieczenia są ważne. Osoba, która sprzedaje treningi biegowe, mówi, jak bardzo treningi biegowe są ważne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jest jeden aspekt życia, gdzie niestety ludzie często mówią o pewnych aspektach i popełniają jeden duży błąd, bardzo duży błąd, w który ja dałem się wciągnąć, ale ostatnio zrozumiałem, że popełniłem duży błąd i czas to odkręcić. Tak więc w wielu książkach, w wielu artykułach, w wielu wideo i w różnych innych mądrych rzeczach jest napisane, że trzeba wybierać. Że albo przyjaciele, albo rodzina, albo ciężka praca, albo sen, albo crossfit, albo bieganie, albo kariera, albo rodzina i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja tak samo wiele razy słyszałem, wiele razy od różnych osób: Mireczku, nie możesz robić naraz crossfitu i biegania, bo to tak nie może być. Mireczku, nie możesz robić kariery i razem zajmować się rodziną, bo to się nie da. I zaczynamy w to wierzyć, no bo czemu nie? Przecież to mówią tacy wielcy ludzie wspaniali, że nie da się robić tych rzeczy razem, więc musimy wybrać trzy filary: rodzina, przyjaciele, finanse. Wybierz tylko dwie, bo nie da ci się utrzymać trzech. Czytamy doktor habilitowany, czytamy wspaniały ekspert i wierzymy w te słowa. I potem patrzymy w biografię tych osób i osoba, która mówi, żeby nie, z rodziną to się nie da, jak się pracuje, to osoba, która dobrze pracuje, ma świetną karierę, ale nie ma rodziny. Osoba, która mówi, że się nie da połączyć pracy ze spaniem, to osoba, która prawie nie śpi, a cały czas pracuje. Przekazuje swoją wizję świata, czasami żeby zarobić, ale głównie po to, żeby utrwalić siebie w przekonaniu, że to, co robi i drogę, którą dana osoba wybrała, to dobra droga. Gdy poświęcimy trochę czasu i zaczniemy patrzeć, jacy ludzie żyją na tym świecie, zobaczymy sobie, że są ludzie, którzy mają super poukładane finanse, mają super poukładaną rodzinę, mają super poukładane zdrowie, są wysportowani, mają super rodzinę, mają czas na dzieci, mają czas na spanie, mają czas na wszystko. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Się okazuje, że ci ludzie, bo niektórzy z nich też piszą książki, niektórzy też nagrywają wideo i mówią o innych dziwnych rzeczach, uwierzyli, że można robić wszystko i można tak sobie ułożyć całe życie, żeby mieć wszystko to, czego inni mówią, że się nie da. Dostaliśmy od mojej mamy przesyłkę z okazji Dnia Dziecka, która się odbywa chyba jutro. Najlepszy prezent na świecie. Jak idzie praca?
Dobra.
Co robisz?
Komiksy.
Rzadko daję rady, więc dzisiaj 3 rady ode mnie. Pierwsza rada. Bardzo uważnie sprawdzaj, od kogo bierzesz rady. Nawet jeżeli te osoby są bardzo znane w jakimś świecie, są znanymi pisarzami, niesamowite rzeczy osiągnęli, to po pierwsze upewnij się, że ta osoba jest taką osobą, która jest w danym miejscu, w którym ty chcesz być i chcesz od niej czerpać rady. Bo nie zawsze ta osoba będzie przekazała wiedzę w 100% obiektywnie. Każdy z nas ma jakiś swój punkt widzenia, który jest zależny od tego, co w życiu zrobiliśmy, gdzie byliśmy, co czytaliśmy, co widzieliśmy, z kim przebywaliśmy. Więc sprawdźmy bardzo dobrze, kim jest ta osoba. Po drugie, nie łykajmy wszystkiego jak ten tak zwany pelikan. Jesteśmy wszyscy dość mądrymi ludźmi, każdy z nas potrafi włączyć YouTube'a i obejrzeć vloga, więc zapewne każdy z nas potrafi też się przez chwilę zastanowić, czy dany punkt widzenia nawet danej osoby jest słuszny. Czy może ten punkt widzenia, który dana osoba przedstawia, nie jest słuszny dla tego, gdzie ja chcę być i co robić. Więc warto przez chwilę przeanalizować to, co dana osoba mówi. Nawet taka osoba jak ja. I rzecz trzecia, ostatnia. Od małych lat naszego życia zdobywamy nowe pasy. Tak jest biały pas, żółty, zielony, nie wiem czy w dobrej kolejności mówię, na końcu czarny. I dużo z nas ma czarny pas w jednej umiejętności. Nie wiem, czy zdawałeś sobie albo zdawałeś sobie w jakiej umiejętności. Jakiś masz pomysł? Wielu z nas ma czarny pas w umiejętności szukania wymówek. I dlatego jeżeli ubzduramy sobie, że jeżeli mamy pracę, to nie mamy czasu na rodzinę, nie mamy czasu na znajomych, nie mamy czasu na spanie, to tak będzie i znajdziemy wymówki, żeby nie mieć czasu na pracę, rodzinę, przyjaciół i cokolwiek innego. Najtrudniejszą rzeczą chyba z tych wszystkich jest pozbycie się. Pozbycie się, pozbycie, pozbycie się wymówek. Jeżeli założymy sobie, że dana osoba jest w miejscu, do którego my chcemy dojść i dana osoba pokazuje, że można dojść do tego miejsca robiąc to i to i to, i my pozbędziemy się swoich wymówek, bo możemy łatwo założyć, o, zła pogoda, o, ja mam 3 dzieci, a ta osoba ma 2, o, urodziła się w innym miejscu, o, ma inny kolor skóry, o, ma inny kolor włosów i tak dalej, i tak dalej. No to znajdziemy sobie wymówkę na wszystko. Mamy czarne pasy w znajdowaniu wymówek i możemy znaleźć wymówkę na wszystko. Bardzo logiczną. Pozbywając się tych wymówek, możemy wskakiwać na nowy poziom i robić całkowicie nowe rzeczy. Ostatnio właśnie się tego oduczam. Oduczam się szukania wymówek. Jeżeli założę coś, że coś mogę, a mogę wszystko, to po prostu to robię. Cała reszta się układa. Kończy się miesiąc, ja właśnie planuję kolejny miesiąc. Maj był bardzo owocny. Była Hiszpania, były Włochy. Było bardzo dużo pracy, zrobiłem chyba 5 szkoleń i jeszcze parę innych dziwnych rzeczy. Czerwiec zapowiada się równie pracowity, natomiast może nie aż tak. Nie mamy aż tak dużo wyjazdów, dosłownie mamy chyba jeden wyjazd na Suwalszczyznę, ja chyba raz będę w Krakowie.
Więc bardzo spokojnie, tutaj natomiast intensywnie, bo chcę ruszyć wiele różnych ciekawych projektów do przodu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Drugi miesiąc jako przedsiębiorca. Drugi miesiąc jako przedsiębiorca, tata, przyjaciel, mąż, katolik, śpioch, podróżnik, finansista, biegacz, crossfitter i tak dalej. Możemy wszystko, tylko musimy sobie na to pozwolić. Do zobaczenia jutro.